Cześć, dzisiaj omówię i pokażę, jak działa program f.lux. Więc co to jest f.lux? F.lux to jest program, który automatycznie dostosuje naszą jasność oraz barwy monitora w zależności od pory dnia. I co to daje? Ano dzięki temu praca przy komputerze nie będzie tak męczyć naszych oczu, a szczególnie w nocy. F.lux jest programem darmowym. Możemy go pobrać ze strony JustGetFlux. Po pobraniu instalujemy nasz program. Pierwszym musimy podać naszą lokalizację, tak aby program mógł dobrze obliczyć, czy jest dzień, czy noc. Tak jak widzicie, ja wpisałem na przykład Warszawa. Automatycznie wyszukał koordynaty i zatwierdzamy OK. Dobrze, później zostaje nam tylko to okno. Tutaj możemy sobie wszystko dostosować. Kilka suwaków, kiedy klikniemy tutaj. Możemy zobaczyć, jak się będzie zmieniał kolor ekranu w całym cyklu dobowym. Klikniemy jeszcze raz. Jak widać, w ciągu dnia kolor ekranów się bardzo nie zmienia. Możemy też ustawić w dzień, jaki ma być kolor oraz to przejście, jak bardzo drastyczne ma być, oraz w nocy, jaki ma być kolor. Możemy nawet zrównać, ale to wtedy program nam nic w zasadzie nie da. Możemy też zrobić, żeby aby tylko tak lekko. O, powiedzmy tak. Sprawdźmy teraz. Warto dodać, że program ten też nie obciąża zbytnio naszego komputera.